No i witamy kolejny dzień. Trochę mnie z wami nie było, ale muszę przyznać, że sami wsadzimy już trzeci dzień, a potrzebowałem trochę, potrzebowałem trochę odpoczynku. Sadzenie i cały proces, który się odbywa podczas tego sadzenia, czyli przygotowanie ziemi maszyn, sadzeniaka, zawsze jakieś tam naprawy są serwisowe. Myślałem szczerze mówiąc, że tu będzie trochę lżej z tym dłutowcem. Już się przyzwyczaiłem trochę do ergonomii John Deere'a. O, patrzcie, jeszcze pokażę. Dobra, jedziemy dosypać kartofelków. Lubię to. Muszę powiedzieć, że bez tych majtek na głowę odrobinę ciężej się to robi. No patrz, poza granicą nie chce mi robić. O, dopiero tutaj złapał linię. Hydrauliczne zadziałało. No nie wiem, czy to będzie widać, ale muszę troszeczkę dobić. Super maszyna. Naprawdę, kurde, tak się tym dobrze robi. I wreszcie nie jest za duża maszyna do ciągnika, tak jak to przeważnie. Dobra, ty, bo było tu gdzieś. No zobaczymy, co się będzie działo. Może trochę za dużo wbiłem. Było tak trochę ponad pięćset. No zobaczymy. Tylko właśnie te wały, ja wiem, czy zęby się już po prostu trochę starły, bo tamte to już były wymieniane. No dawaj, Johnny, do góry, do góry. No nie, no tak to się wydaje wszystko w porządku. Ten, ten wał obczyszczę. Trochę wypiłować. No. I zajączkiem. Raz. No i teraz to idzie dobrze. Ale to jest cholerstwo mocne. Tamten też jest fajny, ten New Holland, co Łukasz nim jeździ. Ale jednak no, czuć, że to ma raczej te sto dwadzieścia sto trzydzieści koni, aniżeli sto sześćdziesiąt.
Chociaż, co śmieszne, silniki mają tej samej pojemności. Bo tu jest tam prawie sześć osiem, czy tam sześć siedem i tam jest tak samo. W ogóle menu jest bajecznie proste. Zobacz, czy wystarczy. No, zobacz, zobacz, a za chwilę zapcha ci się wał. E, tak jak tutaj, nie? Mamy ten pasek. Klikamy sobie po prostu przyciskiem zatwierdź i możemy sobie zmienić cokolwiek tutaj chcemy. Czy obroty, czy prędkość, czy co. X-em wychodzimy. Można przysposobić sobie te przyciski, a jeszcze tego, no jeszcze tego w sumie tak nie wypraktykowałem. Z tego jestem bardzo dumny. Kurde, wszędzie zakładam nawigację, a tutaj nie ukryłem kabla, tylko tak jest założone na szybko, jak zwykle, wszystko na szybko. Trochę tego człowieka sadzeniaka. To jest moja maszyna. Ten ciągnik to ja uwielbiam. Majstersztyk ergonomii. No dalej. Co za diabeł. Drugi akumulator. No nie rób mi tego. No, dziękuję. Prawie. No. A z potrójnym sprzęgłem. Tak jakbym miał nim pracować na co dzień, to nie wiem, ale jak mam okazję nim raz kiedyś trochę pojeździć, to tych wad w ogóle nie czuć. To musiało być coś w tych latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych. No w dziewięćdziesiątych jak najbardziej, to czy początek dwutysięcznych. Teraz najbardziej potrzebny sprzęt na każdym gospodarstwie, przynajmniej takim większym. Ciekawe, czy będziecie cokolwiek słyszeć, jak to odpalę. Dobra, worek jest. Jaki to ma bieg? Chyba dwójkę. Ja, dwójka. Czwórka? No. Weszło. Jest elegancko, to jest urlop. To są dźwięki prawdziwego urlopu. Zawsze powtarza, że będzie ciacia.
Teraz to tu jest sprawny operator, ja to tam się do ładowarki nie nadaję. Pełna precyzja. Specjalnie sprowadzony z zagranicy pan wagowy. A wiesz, że teraz jak będzie coś źle posadzone, to będzie twoja wina?
Wiem, jestem tego świadomy.
Tak zawsze była moja.
Worków mamy w sumie już dziewięć.
No ale to tamte faworki.
Wszystkich razem osiem ton.
To jest niezastąpiona maszyna. Uwielbiam ten traktor, to jest coś wspaniałego.
No, zwłaszcza jak nie odpala.
Oj tam, zaraz odpali. Nie ma miękkiej gry. Będzie jeszcze Zetora widać? Tą, potem jeszcze jedną. No to dobrze, w sumie przejechaliśmy samochodem. Tak, tak, jeszcze jest jedna. No i tutaj teraz nie mogę dojrzeć naszego klienta, ale on tu bardzo blisko jest. Tak zakładam, sieją kukurydzę. O, teraz dobrze, już nie wyglądam jak diabeł, trochę mordę umyłem, tylko ten trzydniowy koper jeszcze trzeba zgolić. No i tak cały sezon. Praktycznie. Ale to jest bajka, co? Posadzone na nawigacji, znaczy posadzone, tu jest posiane. Uformowane. No, pierwsze przejazdy to były z ręki. Zaraz, teraz jest trudna operacja, do, nie wjechać do rowu. Ale muszę przyznać, że no jak no wprawny operator jest po prostu, bo tyle lat co on sieje kukurydzę. O, no widzisz, pierwszy ten, to tu było, tu było bez nawigacji.
Pierwsze są...
I ja przyszedłem, oni byli już gdzieś
No tutaj widać.
No. No to... Ale jak już robiliśmy linię tą krzywą, no bo to wiesz, że o nie, bo to prostować to nie, bo to wiesz, na początku na przykład ci trochę odchodzi, nie? No to, to niedobrze jest. To tak jest niedobrze. Wszystko jest na jednej linii. I, i gdzieś tu jest dopiero wsiane i miał komputer od Kvernelanda, a na nawigacji był, widział, wiesz, widział ile było nasiane, nie? Bo tu robiliśmy na każdym, y, tu robiliśmy jedną linię krzywą i od tamtej granicy drugą, nie? A poprzeczniaki były siane z ręki. No to panie kolego, tak to właśnie leciało. I witamy kolejny dzień. Dzisiaj trochę zmiana scenerii. Na znaną może z innych kanałów możemy pozdrowić Łukasza Bobra. Tutaj akurat jego kolega Hubert to zakładał. No i muszę powiedzieć, dobrze się to sprawdza. Naprawdę takie bywają bolączki, jak i przy każdej nawigacji. A serwis jest bardzo dobry i obsługa. I to jest najważniejsze, że maszyna chodzi. A my jedziemy dzisiaj na inną działkę. Muszę zwolnić trochę. Muszę powiedzieć, że jest jednak ta miękka oś. To jest bardzo duża różnica. W John Deere tego nie ma. No i to czuć, mocno to czuć, nie? Tutaj mimo, że są wąskie koła i on generalnie trochę się prowadzi jak taczka. To jest T sześć sto sześćdziesiąt New Holland. No to mimo wszystko jest komfortowo, nie? Prawie czterdzieści na godzinę jadę, a nawet tego nie czuję. My spokojnie powinniśmy to dzisiaj położyć, jak się nic nie będzie sypać. Ponownie na moim stanowisku pracy. Tym razem nieco inna ziemia, nieco inna lokalizacja. Ciekawe, czy się to zapcha zaraz, czy nie? Przeciągnę minimalnie go na podnośniku. O. No jest tak jak widać. Wiadomo, że z każdej ziemi trzeba się cieszyć. Jedna jest trochę prostsza do uprawy, druga trudniejsza. O, elegancko będę wyglądał za chwilę. O, także zaraz pewnie będę sobie jeździł co drugi. Chciałem mu tak trochę zarównać, żeby też nie skakała mu ta sadzarka przy tych nawrotach. O. Prawie dobrze wymierzyłem. A nie. Nie, jednak nie, nie zrobię tak. Mocno zapchane są te kurde dzioby. No, ale patrz to. No, teraz tak nie było widać, ale jest na tyle, trochę jeszcze kamieni wyciągnąłem. Jest na tyle, że on potrafi podnieść mu przód. No i maszyna naprawdę... Dobra, jedź do przodu, to będzie łatwiej. I zajączek. No, muszę go trzymać na podnośniku, bo Co on ma za opór? Tutaj tak naprawdę w tym piachu to bym przed czwórką. No i pewnie tak będę jechał. Bo teraz nie widzę, co się dzieje. Trzeba będzie jechać na czuja. No i znowu mi nawigacja pomaga, bo się skupiam na maszynie. O, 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 oj, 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 oj. No. Na dwanaście, na trzynaście. Są ziemia. Jest najgorzej, kurde. Korzenie jak się wyciągną i zaraz się robi bomba ziemi. Zaraz inaczej lecą, jak są przecięte.
No, no bo wiem, że tak krojone będą szły lepiej.
No ale dziadek coś mówił, że wzdłuż powinny być przecięte. A czym one są obtoczone?
Wapnem chyba.
Wapnem na posuszenie, żeby zasuszyć. Żeby woda nie ciekła.
No uważaj.
Na dół, do góry, jak ci lepiej?
O!
Na dół, do góry, czy jak ci lepiej?
Tak jest. Jest dobrze. Żeby znaleźć te, te, te zawisie. On musi tak robić głową, żeby chodzić?
Tak, bo tak już tam ścięgna są. Nie pytaj się mnie, jak to działa, bo nie mam pojęcia.
Jest źle.